Cześć wszystkim! Dzisiaj troszeczkę inna sceneria, zaraz dowiecie się, e, dowiecie się czemu, czemu jesteśmy w parku. Jesteśmy w parku w Lewinie Brzeskim e, przy Alei Dębowej. Piękne miejsce, rewelacyjne e, drzewa, naprawdę czuć, czuć tą moc. Zaraz dowiecie się, dlaczego tutaj e, i jaki to ma związek z historią karate. No, po prostu z historią karate. Tak więc szybciutko, historia. Po co? Po to, żebyście, żebyśmy, żebyśmy lepiej mogli yy, zrozumieć znaczenie, znaczenie pewnych technik i dlaczego jest tak, a nie inaczej. jedenasty wiek. jedenasty wiek, uciekinierzy wojenni yy, z Japonii zjawiają się na, na Okinawie. Nie mają nic, więc żeby przeżyć, yy, pracują jako ochroniarze, tak, uczą swojej sztuki w zamian za jedzenie, yy, w zamian za jedzenie i, i co? I nocleg oczywiście, tak, żeby tam nie kapało na główkę. No i tak to się rozwija przez ileś, ileś wieków. Mamy wiek czternasty, rok około tysiąc trzysta siedemdziesiąty siódmy. Król Okinawy, chcąc pokazać swoją, swoją zależność, swoją dobrą wolę wobec cesarza Chin, otwiera się, otwiera się, otwiera kraj i granice na kontakt właśnie z cesarstwem. I tutaj mamy pierwszy napływ technik kontynentalnych, głównie południowo, południowo-chińskich, południowo-chińskich stylów kung fu. Następnie tysiąc rok, około tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego kolejny król Okinawy, chcąc podnieść status królestwa, zezwala na, na handel, otwiera się na świat, na całą resztę kontynentu. I tutaj mamy napływ oczywiście kupców, mieszkańców i zarazem technik z Tajlandii, chociaż wtedy to był Syjam. Tak więc z Tajlandii, z Korei, z Indii, zewsząd. Wszystko tam dzieje się na, na Okinawie od tamtego momentu. Rok tysiąc czterysta siedemdziesiąty siódmy i tysiąc sześćset dziewiąty, tak. Na Okinawie w tych, w tych dwóch okresach został, był wprowadzany zakaz używania broni, więc to jeszcze bardziej wywindowało jakość sztuk walki, walki wręcz.
I teraz, teraz dlaczego ten park tak fajnie pasuje do mówienia o historii karate? Ano dlatego, że mniej więcej od początków czternastego wieku istniał w, w Okinawie park, który się nazywał Matsuyama. I właśnie w tym parku ludzie, ci napływowi kupcy, wszyscy, którzy musieli siłą rzeczy, prowadzą interesy, spędzać trochę czasu na Okinawie, tam się spotykali i trenowali, praktykowali swoje sztuki, yy, sztuki walki, tak? Tajski boks, kung fu, zapasy, wszystkie te rzeczy. Okinawczycy, Okinawianie, mieszkańcy Okinawy, yy, jak już wiemy, już oni już od jedenastego wieku byli zaznajomieni yy, ze, z bardziej zaawansowanymi systemami sztuk, yy, sztuk walki, sztuk walki wręcz. Yy, więc się kształcili, doskonalili, mieli niesamowity pęd do poznawania nowych rzeczy, by stać się najlepszymi, jakimi tylko mogli, e, mogli być. I to wszystko działo się w tym parku. Młodzieńcy przychodzili, podpatrywali, e, uczyli się od mistrzów sztuk walki z innych, z innych krajów. E, tym niemniej, karate, e, chociaż wtedy to nie było karate, nazwa przyjęła się dopiero mm, e, mniej więcej w roku, w, w, w latach, e, w latach trzydziestych, e, czy może nawet czterdziestych dwudziestego wieku. Napiszcie mi w komentarzach kiedy, odświeżcie mi pamięć, bardzo proszę, będę wdzięczny. Eee, więc sztuka walki Okinawa Te, bo tak to najczęściej wtedy funkcjonowało, eee, była na wymarciu. Była na wymarciu, bo wiedza była przekazywana najstarszemu synowi z rodu albo osobie bardzo zaufanej, e, z polecenia innej bardzo zaufanej, e, bardzo zaufanej osoby. Więc siłą rzeczy niewiele osób znało tajniki e, tej sztuki, tego systemu, e, tego systemu walki. Na szczęście Anko Itosu, e, urodzony tysiąc osiemset trzydzieści coś tam, moja pamięć znowu zawodzi. W każdym razie około roku tysiąc dziewięćset pierwszego udaje mu się wprowadzić karate do systemu nauczania w szkołach, tak? Dzieci, dzieci uczone w szkołach na Okinawie były uczone karate. Żeby ułatwić im nauczanie, stworzył pięć kata pinian, tak? One powstały z elementów tych innych wyższych kata. Ilość śmiercionośnych technik została ograniczona, a całe nazewnictwo zostało kompletnie zmienione. I tu właśnie pojawiły się bloki Jodanuke, Sotouke, Uchiuke. Te techniki tak naprawdę miały inne znaczenia, inny sens, ale dzieci nie chciano nauczać tych rzeczy z różnych powodów, o których innym razem może porozmawiamy. Tym niemniej, jeśli dzieci później chciały kontynuować swoją naukę, wybierały swojego mistrza, tam poznawały sens i znaczenie tych technik. W latach właśnie trzydziestych Gishin Funakoshi wprowadza karate do systemu nauczania w Japonii. Tym niemniej bardzo znaczące słowa jednego, jednego z, z, mistrz, z mistrzów karate, Motobu Choki. Wtedy właśnie mniej więcej w tych samych latach powiedział, że karate nauczane w Japonii jest właśnie sztuką niepełną, okrojoną, spłyconą. Jest to po prostu no, ta wersja dla dzieci. Niestety dla nas ta wersja karate rozpowszechniła się na świecie i to jest ta wersja karate yy, trenowana w większości klubów i organizacji yy, na świecie. Niestety, oczywiście z tego względu niestety, ale bardzo dobrze, że tak się, tak się stało z tego względu, ponieważ gdyby nie Anko Itosu i Gishin Funakoshi, e, karate zakończyłoby swój żywot smutnie w szarym kącie e, albo w jakimś rynsztoku na Okinawie. I nie mielibyśmy go teraz. Ale po to jesteśmy między innymi my, żeby pokazać wam, żeby przywrócić, przywrócić tą historię, przywrócić tą, e, tą wiedzę. I to właśnie będziemy starać się robić w kolejnych naszych spotkaniach. Więc rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.